Jadą kibice, jadą!
Wisełka!
Wisełka, Wisełka! Wisełka, Wisełka, Wisełka! Wisełka, Wisełka, Wisełka! Wisełka, Wisełka!
Wisełka! Nasz test, nasz test,
Nasz test! Nasz test, nasz test, nasz test! Nasz test, nasz test, nasz test! Nasz test, nasz test! Jazda, jazda, jazda! Biała gwiazda! Jazda, jazda, jazda! Biała gwiazda! Jazda, jazda, jazda! Biała gwiazda! Czekaj, czekaj. Jebać Żydów, skurwysynu! Wisełka! Jebać Żydów, skurwysynu! Wisełka! Jebać Żydów, skurwysynu! Wisełka! <laughs> Każdy to powie, Wisełka rządzi w Krakowie!
Każdy to powie,
Wisełka rządzi w Krakowie!
Każdy to powie,
Wisełka rządzi w Krakowie! Każdy to powie, Wisełka rządzi w Krakowie! Jeszcze raz. Każdy to powie, Wisełka rządzi w Krakowie! Każdy to powie, Wisełka rządzi w Krakowie! Haha, tak jest, tak jest.
Armia Białej Gwiazdy! Armia Białej Gwiazdy!
Haha, to jest to, są kibice, kurwa.
Kto wygrał mecz? Wisła!
Haha. Ale co tak cicho? Jeszcze raz. Kto wygrał mecz?
Wisła!
Kto? Wisła! Kto? Wisła, Wisła, Wisła!
Jazda, jazda, jazda!
Biała gwiazda! Jazda, jazda, jazda! Biała gwiazda! Jazda, jazda, jazda! Biała gwiazda! Woo!
Jest moc!
<laughs> Jadą świry, jadą.
Za 2 tygodnie to samo.
Jutro na Śląsk lecimy jeszcze, nie?
<laughs> Raczej trzeba.
Ale za Wisełkę pośpiewamy.
<laughs> Koniecznie.
No kurwa.